Chcesz wygrać dużą kasę? Obliczmy prawdopodobieństwo trafienia szóstki w lotto. Spośród czterdziestu dziewięciu liczb typujemy sześć i kolejność ich wyboru nie ma znaczenia. Ze zbioru czterdziestu dziewięciu liczb wybieramy sześć. Obliczamy zdarzenia elementarne, czyli to będzie kombinacja sześć z czterdziestu dziewięciu i zdarzeniem oczekiwanym będzie zbiór B, czyli nasze wygrane liczby. Jest tylko jedna taka możliwość, czyli moc zbioru B równa się jeden. Obliczamy ilość kombinacji. Prawdopodobieństwo trafienia szóstki w lotto wynosi. Zamieńmy to na procenty, czyli wykonam dzielenie tego ułamka. E do minus ósmej oznacza, że całą tą liczbę należy jeszcze pomnożyć, a właściwie podzielić przez dziesięć podniesione do potęgi ósmej. No, jest to wynik w przybliżeniu, który zamieniam jeszcze na procenty, czyli mnożę przez sto. Tak więc prawdopodobieństwo jest poniżej jednej tysięcznej procenta, więc powodzenia, ale jakbyście wygrali, to podzielcie się.